Witam serdecznie w kolejnym odcinku zagrajmy w Spark the Electric Jester trzy. Opuszczamy pustynię i trafiamy do więzienia. Naszą następną strefą jest Protest Prison, gdzie Fark Force wrzuca protestujących do więzienia. Okrutne. Ta strefa jest jednym wielkim nawiązaniem do Prison Island z Sonic Adventure dwa oraz Shadow the Hedgehog, zwłaszcza z Shadowa. Ta muzyka brzmi bardzo shadowowato. Do tego jeszcze wersja z Shadowa łączyła dżunglę z więzieniem i tutaj również mamy połączenie dżungli z więzieniem. Podczas gdy w Sonic Adventure dwa dżungla i więzienie były jakby osobnymi biomami. Dość często są tutaj wykorzystywane chwytajki, których możemy się złapać i które się przesuwają po określonej ścieżce. Możemy w każdej chwili z nich zeskoczyć, czemu nie? I co najciekawsze na ich temat, zachowują naszą prędkość, więc jeśli wpędzimy w nie z dużą prędkością, to wtedy przelecimy tam, gdzie trzeba, też z dużą prędkością i do tego potem jeszcze ta wyrzucajka nas wyrzuci w odpowiednią stronę. Ajdź, oberwało mi się. Również takim charakterystycznym elementem dla tego poziomu są duże ilości laserów oraz kolce, które wysuwają się spod ziemi. Jeśli nadepniemy na te kolce, to wtedy po chwili się wysuną. Tam, gdzie są kolce, możemy rozpoznać po dziurkach umieszczonych w ziemi. Tutaj mamy inny rodzaj chwytajki, którą możemy sobie obracać trzysta sześćdziesiąt stopni. Jeśli będziemy cały czas trzymać w jedną stronę, to wtedy Spark będzie się obracał i obracał i obracał. I czasami w tych sekcjach to nie trzeba po prostu nic naciskać, dlatego że akurat tak idealnie się zmieścił między laserami. Też w niektórych przypadkach da się również ominąć tę sekcję. Chociaż czasami to wymaga naprawdę całkiem niezłego kombinowania, skakania po tych drzewach, co czasami ma miejscami dosyć dziwną kolizję. E, w tej grze jest skakanie od ściany do ściany, natomiast tam, gdzie jest ziemia, to niestety Spark nie chce skakać. Prawdopodobnie było to zrobione po to, żeby przypadkiem nie próbował <laughs> przeskoczyć tutaj nad całym poziomem. Na tym poziomie zauważyłem taką pewną symetrię, na przykład tutaj po lewej i po prawej mamy sekcję, gdzie zbiegamy i kończy się sprężynami i to jest <laughs> bardzo podobne, praktycznie dwie identyczne ścieżki, w zależności od tego, czy jesteśmy z lewej, czy z prawej. To jest praktycznie to samo, <laughs> ale obok. Nie wiem, skąd taka decyzja. O, albo tutaj dwie chwytajki obok siebie. Pewnie łatwiej złapać w ten sposób. Ale i tak, to nie wiem, jakoś tak mi się trochę rzuca w oczy, zwłaszcza w tym poziomie. Może to po prostu taki element designu, wskazujący na zwiększony porządek, jako że jesteśmy w więzieniu i dzięki temu można osiągnąć bardziej opresyjne uczucie. I mówiąc o opresji, na tym poziomie możemy również miejscami zobaczyć więźniów. W takich małych kapsułach, gdzie mają sobie takie małe pokoiki, które są widoczne. W sumie to dosyć ciekawy pomysł na konstrukcję więzienia.
Tutaj możemy sobie pominąć kawałek biegania poprzez wyskoczenie z wykorzystaniem naszej prędkości. I od tego miejsca zaczyna się piekło. Farkforce postanowiło spalić tą dżunglę. Jeśli przeczytamy to, co jest w tych napisach obok, tam na ścianach, w różnych innych komunikatach, to wtedy wiadomo, że to dlatego, że dżungla za bardzo zarasta na <laughs> więzienie i w związku z czym to jest regularne wypalanie. Natomiast więźniowie są bezpieczni, są otoczeni barierami, nic im nie będzie, nie zginą i na pewno dożyją do końca gry. To jest absolutnie pewne, tak, na pewno dożyją do końca gry ci wszyscy więźniowie. Tak swoją drogą, kto wpada na pomysł, żeby podpalać swoje własne więzienie i to w dodatku w regularnych odstępach czasu, dlatego że im dżungla zarasta. Właściwie to czemu w ogóle tak dżungla zarasta do tego stopnia, że aż trzeba interweniować z spalaniem? No, nie wiem, czy to jakiś efekt chorej inżynierii genetycznej, czy co, z jakiego powodu muszą decydować się na takie radykalne działania. To tam wie. No cóż, biorąc pod uwagę, że to jest bardzo zaawansowana technologicznie cywilizacja, to możliwe, że wymyśli sobie, że hmm, dobra, musimy zadbać o naturę, więc sprawmy, żeby ta natura szybko rosła. A potem mają ten problem, <laughs> że im dżungla w więzienie zarasta. No i mamy poziom ukończony, jednakże jest to jeden z tych poziomów, które po zakończeniu nie wyrzucają nas do mapy, tylko zamiast tego mamy bossa. Guardian powraca, więc to czas na rewanż po poprzedniej porażce. Tutaj również gra pozwala na porażkę. Jeśli zginiemy, to wtedy gra po prostu wyrzuci nas do mapy i tyle, z podobną scenką, co wtedy. Jednakże teraz uznałem, że dobra, pokonam go, dlatego że za pokonanie go podczas tej opcjonalnej walki, znaczy opcjonalnej do wygrania, ale nie opcjonalnej do tego, że w ogóle trzeba walczyć, dostaniemy nową transformację Reaper Jester. Błazen żniwiarz. Ta walka jest dokładnie tak samo, nie ma tutaj żadnej zmiany strategii. Gra po prostu oczekiwała, że za pierwszym razem zginiemy, więc nie ma żadnego powodu, żeby utrudniać tą walkę dodatkowo. To czasami może być trochę irytujące, jeśli przechodzimy tą grę ponownie na tym samym zapisie, albo niekoniecznie całą grę, tylko przechodzimy tylko poziom i gra i tak nas wyrzuca do bossa. Wiadomo, można zawsze wyjść do menu, wrócić do mapy, tylko no, jak już z nim walczymy, to z nim walczymy i wygramy. I reakcja Sparka jest dosyć optymistyczna, zadowolony. Jej.
Na nagrobku było napisane: tu spoczywa słynny artysta. Był zamożny, ale umarł w samotności. Jego majątek został porzucony, jako że nie było nikogo do odziedziczenia, wliczając ogromną rezydencję i jego osobistego ochroniarza. Chronił rezydencję przez lata, czekając cierpliwie. Aż pewnego dnia złodziej zjawił się w opuszczonej rezydencji. Szybko ochroniarz ruszył do działania. Pozbył się złodzieja w przeciągu sekund. I w tamtym momencie ochroniarz zdał sobie z czegoś sprawę. Zabicie sprawiło mu przyjemność. Od tego czasu ochroniarz szukał powodów, by dalej zabijać. Szukał osobników, których uważał za godnych jego kary. I bardzo szybko również ich się pozbył. W międzyczasie gdzieś na budowie był sobie bezmózgi robot robotnik. Aż pewnego dnia, dzięki czystemu szczęściu, pojedynczy bit się przełączył. Nagle robotnik w pełni się przebudził, stał się w pełni świadomy. Próbował skomunikować się ze swoimi współpracownikami, ale żaden z nich nie był w stanie słuchać. Nadal byli bezmyślnymi dronami. W akcie desperacji robotnik postanowił uciec. Jednakże został postrzelony. I tak, jakoś był w stanie uciec, jednakże w końcu upadł. Na całe szczęście dla niego, akurat w momencie ucieczki, jego miejsce pracy zostało zaatakowane przez ochroniarza, który szybko wyeliminował jego w formie przełożonych. Ale wtedy został odnaleziony przez ochroniarza, który zabrał go do rezydencji. Po zakończeniu napraw robotnik był na wieki wdzięczny.
Walczę o naszą wolność i powinieneś do mnie dołączyć.
Rzekł ochroniarz. Robotnik się z nim zgodził, otrzymał miecz i wspólnie trenowali. Zwrócili uwagę na to, że nie wiedzą, jak się wzajemnie nazywać, więc postanowili dać sobie imiona. Robotnik został nazwany Flint przez jego pochodzenie jako robot z budowy. Natomiast ochroniarz został nazwany Double, jako że posiadał dwa miecze, które cały czas ze sobą nosił. Podczas treningu Double zauważył słaby punkt w konstrukcji Flinta. Jego szyja była oczywistym słabym punktem.
Biorąc to pod uwagę, Flint otrzymał perukę stworzoną z włókien bardzo odpornych na cięcia. To pomogłoby mu ochronić jego główny słaby punkt. Wkrótce przyszedł czas na ich pierwsze wspólne zadanie.
Zaatakujesz fabrykę i aktywujesz ich systemy obronne.
Powiedział Double.
Pozasiekaj wszystkie bezmyślne drony, które staną ci na drodze. Nie są takie jak ty i ja.
Kontynuował.
Kiedy ty tam będziesz, dostanę się do rdzenia i szybko zajmę się tamtejszą sytuacją.
Flint uważał plan za trochę dziwny, ale i tak się zgodził. Następnie Flint szybko samodzielnie wyeliminował falę dronów obronnych, podczas gdy Double postępował zgodnie ze swoim planem. Ale nagle Flint zauważył, że jest sam. Drony przestały go atakować. I wtedy zdał sobie sprawę.
Double zrobił to wszystko, żeby przyciągnąć całą uwagę na sobie.
Ze swojej głupoty wierzył, że jego mistrz był w niebezpieczeństwie, więc ruszył do jego lokacji. Kiedy się już tam znalazł, Flint był zdumiony widokiem. Gigantyczny robot stał przed Doublem i był gotowy zaatakować w każdym momencie. I wtedy w końcu Double zdjął swoją opaskę na oko. I w mgnieniu oka wszystko stało się czerwone i wcześniej ogromny robot był w kawałkach.
Lepiej, żeby nie było cię w okolicy, kiedy będę to znowu robił. To zbyt niebezpieczne. Trzymaj się swojej ścieżki.
Flint był zszokowany, ale dalej postępował ze swoją misją. Od tego momentu Flint dalej walczył, aż w końcu dotarł do centrum fabryki. Nie spodziewał się jednak, że to, co zaraz ujrzy, zmieni jego życie na zawsze.
Z- Zabij ich! Zabił ich wszystkich!
Flint nie czuł się z tym dobrze. Nie czuł się ani trochę z tym dobrze.
Urocze, czyż nie? Kończenie ich żałosnej egzystencji to po prostu mnie ekscytuje, wiesz?
Walczyli i walczyli i walczyli. Aż w końcu oboje już nie dali rady. Wykorzystując całą swoją pozostałą siłę, Flint wstał i odszedł. I od tego dnia ich ścieżki się rozeszły. Aż pewnego dnia los znowu sprowadziłby ich razem jako mistrz i uczeń. Do zobaczenia w następnej części.